Ostatnią.
Zaraz.
Ale coś cięższego troszkę. Zaakceptuję, dobra.
Oh, hi, we're both here.
Czekaj.
Oh, they oh, they're right. I, I, I
A co się robi potem z funduszami?
Yy, jak masz lobby, co nie, tam gdzie my jesteśmy, to tam masz strzałkę.
no,
I tam masz sklep.
oh, because I was because I came out because I was because I, I was like tempted and
O!
I tam możesz kupić te.
I didn't, and then I found you.
Kliknąć dalej?
Nie, czekaj, bo jak wejdziesz sobie tutaj, tablica, albo po prostu idziesz sobie tu, na ten monitor duży.
Ale co kliknąć, bo jestem w tym dalej.
Spacja wyjść z tego.
Oh,
Ha, dobra.
E, tu masz taki duży monitor. Kliknij sobie na niego lewym.
No, o. Nie klikam i nic nie działa.
Kliknij sobie lewym.
No klikam i nie działa.
well, so the perfect
To inaczej. E, tablica i tu masz po prawej stronie strzałkę taką.
Jakie strzałki?
Jak wejdziesz sobie do tej tablicy, to po lewej i po prawej stronie na krańcu masz strzałki.
A no, rel, dobra.
Po prawej sobie kliknij strzałkę.
Ale nie mam tej po prawej właśnie.
Tak.
yeah, no, I'm pretty sure I have it.
To ja nie wiem.
Mm. Dobra.
Jak było otworzyć? Dobra, daj, daj gotowy, po prostu idziemy na ten gluda.
Dalej kliknąć?
Yy, gotowy.
No! Oh my gosh.
Dalej, dobra, dalej. Tam, bo ty jesteś w pewnie.
No właśnie i teraz mogę dopiero na sklep.
Tak, bo tam był ten, dobra, nieważne. W każdym razie... O, jestem w sklepie teraz.
Czekaj.
I w sklepie możesz rzeczy kupić, ale na razie to...
Dobra.
I
Dobra.
Bo gramy na monitorze.
Ej, gotowy. Ale ty masz tego, niezły.
Tak.
Ale chcę zmienić postać. Czemu nie mogę?
Tak, możesz.
really.
Też...
Uh,
Mapa, o której ci mówiłem. Sunny Meadows to jest ta straszna mapa, na której nie będziemy grać.
Dobra, gramy, dawaj, nie, gotowy daj.
Ta, no. Tak, dam, nie gramy, no nie idziemy na Sunny Meadows.
are you right? No,
Czemu?
Bo to jest największa mapa i najstraszniejsza.
that's the first reason why.
W dwie osoby tam nie da rady nawet.
Okej.
Możemy mieć jakąś lekko większą mapę, na przykład na Willow Streeta.
No dawaj, no.
Dobra, Willow Street. I co wziąć na początek? Weź sobie E M F-a, termometr i to, i w sumie co jeszcze można tam wziąć?
Nie wiem, ja mam tu tylko nic, haha.
Wiem, bo jeszcze mnie nie wczytało.
Jestem ciekawa, jak to będzie, jak będę sobie sama grała.
Tak, sama to będziesz grać na tym, na pierwszym tierze itemy, czy nawet niewiele ich masz, bo można grać na pierwszym tierze, to jest...
Bo my gramy na... E, weź sobie M F, czyli ten taki monitorek.
And
A czekaj, jaki?
E, to.
Ten?
Tak, to. Termometr oczywiście.
A wziąć jakąś kamerę?
E, ja, możesz wziąć, ale ja wezmę U V-kę, dobra.
you get
A jaką kamerę?
E, co jest kamera tu?
there's nothing wrong. There's only all the four features.
Dobra. Okej, a to muszę coś wywalić.
E, czekaj, wyłóż. Statyw nie będzie potrzebny, chyba że chcemy zostawić na dłużej kamerę. E, kamerę samą weź.
Okej, dobra.
No, uh, yeah, I'm a feature.
E, dobra, weź kluczyk. Gdzie są korki w ogóle? Korki są w garażu znowu. Kluczyk.
So yeah.
Otwieram. Włącz sobie M F A. Prawym.
Dobra.
Jeżeli będzie ci piszczał, to tam masz takie kreski. Będziesz miała. I jeżeli będzie ich pięć, to jest dowód.
Jest zamknięte.
Wiem, bo ja wziąłem tu teraz. Music box nie, tarot nie.
Mój Boże, ja nie wzięłam sobie tej latarki.
Skocz, skocz, skocz interakcji.
Czekaj. Nie wzięłam latarki.
Tak. Rzuca bardzo. Rzucił dwoma rzeczami naraz. Poltergeist. Chyba. Bo...
Tak?
Tak, wiem gdzie jest. Korki trzeba włączyć w ogóle.
Dobra, wróciłam.
E, korki włączę ja.
Już z latarką.
Oj.
Siema, Polter.
E, nie ma poltera, nie wiem polter. Uczań, jest nawiedzone lustro.
W sensie, co nawiedzone, o co chodzi, że nawiedzone.
Ono pokazuje pokój ducha.
No i gdzie jest?
E, kuchnia.
Dobra.
Światło zapal. Dowodów szukamy.
Dobra, zostawić tu tego? Jak ty?
Zostaw M F-a, tak.
Czekaj, F, klikam, nie.
Kuchnia albo jadalnia, albo sala. Dobra.
A jak ja mam go postawić? O.
Yy, yy, nie, M F to po prostu wyrzucasz.
No właśnie tak się zobaczyłam. Dobra, zostawić gdzie, gdzie kamerę zostawić?
Yy, tutaj postaw. Chociaż lepiej, lepiej, yy, weź, yy, czekaj, pójdę po statyw.
Gdzie?
O. Yy, nie, level trzeci.
Czy jakiś taki śmieszny tryb?
Wyłączył światło.
No właśnie, ja widziałam, nagrałam taki e, cień.
To nie służy do nagrywania. Zgaszę światło. Szukaj, szukaj białych kulek.
Ha.
Ja pójdę po krucyfiks.
Kamerą szuka?
Tak, kamera. Weź kamerę i wciśnij prawym, żeby była night wizja.
No wiem, wiem, wiem. Już. O Boże, rzucił jakąś rzeczą.
Ale iloma rzeczami, bo ja tam rzuciłem mu ten.
Nie, chyba jedną.
Chyba jedną. Czekaj, patrzę.
A ty widzisz na kamerach to, co ja nagrywam?
Tak, nie widzę orbów, ale mogą być jeszcze.
No właśnie też nie widzę.
Ciężko podczas polowania, to będzie ciężkie. Czekaj, uspokoję go na tego, na półtorej minuty. Pamiętam, jakie on ma dowody. Na pewno pismo ma Poltergeist. Zobacz, zobaczysz termometr?
Rzucił, zrzucił rzecz.
Znowu rzucił coś?
No.
W zasadzie mi to wygląda na Poltergeista, bo na
Termometr ma powyżej piętnastu.
Ghost, Ghost Event, Ghost Event.
Tam ma powyżej piętnastu, powoli spada. Tu gdzie ja jestem.
Tak, to dobrze, to dobrze, że spada. Uspokoję go na półtorej minuty.
A można wziąć takie noktowizory po prostu?
Na, jest to tier trzeci tej latarki, ale na nich orbów nie widać.
O.
E, e, pójdziesz po książkę?
E, jasne.
Ja pójdę, ja wezmę krucyfiks.
Mnie tak ściga się. E, tą książkę, tak?
Tak, tą książkę. Ja wezmę Spirit Box i Projector Dot. A, bo ja mam tą.
I ją tam zostawić, co nie?
E, ta, połóż F ją. Tam.
No.
Ja wezmę Projector Dot. Potem będzie...
A gdzie ją zostawić?
E, połóż gdzieś tam w pobliżu tego w kuchni ją połóż, na ziemi.
Na ziemi, dobra.
E, może coś napiszę. E? Słyszałem M F A. Komu on odpowiada w ogóle? Każdemu. E, where are you? Where are you? Gdzie jesteś? Rzuca czymś znowu.
No.
Opcje.
Ale nie widzę tych białych kuleczek, nie?
English. No to nie ma orbów. A, wiem! Wiem, jak to ustawić. Żeby, żebyś miała tą ramkę. Musisz mieć Polish, English i tekst.
Te Polish.
English...
Tragic
O, Spirit Box, ale Polish, English i tekst musisz mieć ustawione.
Polish and English.
Wiemy, że duch, że duch jest dziewczyną.
Very sadly.
Spada. Czwórka. Ta czwórka. To nie jest piątka. Miałem to sobie położyć?
I co wybrać? None czy tekst?
Nie, tekst. Kluca spa... Wyjdź stamtąd.
Czemu?
Znaczy, mamy jeszcze jeden ten. Zobaczę sanity.
Ale ja tam zostawię tylko kamerę, okej?
A, no to wszystko wyjaśnia. Widzieliśmy eventa i dlatego. Trzeba nas zahuntować.
Zostawię tu kamerę, okej?
Tak. Zostaw tam kamerę, ja tam położę drugi krucyfiks i wezmę piguły. Żeby nas nie huntował.
Dobra.
Bo nie chcemy tego. Potem ja mogę się z nim bawić, ale to później.
Boże, coś słyszałam.
Dobra.
Ach.
Już nie powinien polo- już nie powinien tego robić huntu.
Teraz idę zobaczyć, czy nam kamera to działa, którą zostawiłam.
Działać działa, tylko że jest nisko i trzeba ją na statywie postawić.
Hej.
No orbów nie ma.
No.
To skreśl orby. Do, do wody i dwa razy orb.
Dobra, to J. Orb, dobra.
Dwa razy i będzie to ci to skreśli. E, krucyfiks na pewno. Ja potem mogę mu uciekać, bo takie mamy zadanie,
Co mamy zadanie? Jakie?
że trzeba mu uciec podczas hunta.
Oh my god.
A ja wiem, jak to zrobić, o ile to nie jest jakiś Revenant.
O. To ja wezmę tego. Wiesz co? Spirit Boxa. Idę z nim gadać, okej?
To jest hunt! To jest hunt! A nie, to ghost event. Dobra. Bo by kruca spalił. Zobaczcie, jaki mam sanity. Yy, tam już ten.
Where are you? Ja mu zadaję to pytanie, jeżeli klikam.
Tak, to jest, to jest pytanie. Event.
Za- zapytałam się, czy jest przyjazny, nie?
Zapaliło ci się na ten? Na czerwono czy na...
Czekaj. Jak klikam, gdzie jest, to się zapala na pomarańczowo.
Czyli nie odpowiada.
Jaki jest twój wiek?
Pismo, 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 pismo.
Pomarańczowy. No.
Pismo ducha. Pismo ducha. Czy mi się wydawało, czy on tędy przeszedł?
Nie wiem, może. Masz statyw? Ja pójdę po statyw, okej?
No to jest bo krucyfiks. Ja wezmę kadzidło. Ja wiem, jak mu uciec w razie czego.
Jakie mam sanity? Bo tam to już nie może być, no nie może być tam. Masz niskie, ale jeszcze jest pięćdziesiąt sześć, czekaj. Wezmę to, chociaż powinien mieć tier trzeci, ale oczywiście go nie wziąłem. Yy, niech będzie to, czekaj. Jest Onryo jeszcze może być? Nie może być.
Ja przecież zdupcyłam sprawę, nie?
Świeczkę zgasił.
Aha, bo ja źle postawiłam tego.
Oha! Aha! Krucyfiksa spalił, krucyfiksa spalił.
Co? Aha. No cóż.
O kurde, ostatni krucyfiks.
To jest poltergeist. Możemy już zaznaczyć po prostu, że to jest poltergeist.
Nie, bo poltergeist znowu pisze.
A da się przeczytać, co pisze?
E, zależy co napiszę. Tutaj na przykład się da. I've been here so long, now it's hard, so please help me.
Napisał, żeby mu pomógł?
No.
No.
Nie no, mroźnych nie ma.
Dlaczego nas tak zaczepia?
Mroźnych nie ma. Nie no, odpowiadałby już raczej. Chyba że pokój zmienił, ale wątpię. Chyba że faktycznie zmienił, bo tu... A nie, znaczy nie, nie może się nawet pokoju zmieniać.
Ogólnie mamy kamerę, widziałem, postawiłam. Hej, czy zmienił pokój, mówisz? Mogę sprawdzić.
No to Hunter Milion trzeba sprawdzić. Ja to, ja to sprawdzę Hunter.
Co?
Aha!
Co?
Spalił klucza. I to był ostatni.
Nie no, w kuchni spada, spada w kuchni, nie?
Spada znowu. A wiesz, że on ci może zahuntować już.
Powiedział mi, tylko nie słyszałam co.
Powiedzieć ci na Spirit Boxie?
Tak.
Uciekaj lepiej stamtąd, zanim zacznie hunta.
Dobra.
Wyjdź z pokoju.
Wyszłam.
Tego nie może być.
Bo odpowiedział mi coś na jestem przy, jesteś przyjazny, ale nie słyszałam, co powiedział. Ale to był taki przyśmiewczy głos.
Czekaj, bo ty masz lower sanity, byśmy zrobili tego, testa Moroja. Weź sobie z góry.
Dobra, czekaj. Co wyrzucić? Termometr?
Tak, chyba że Deogen, bo on późno poluje. Ym. Dobra, ja to zrobię.
Dobra, to...
Ja po prostu go z tego, zrobię testa Deogena.
Ej, jak się rzucało? G.
G.
Dobra.
Ja się spróbuję z nim tam... Ym, chwilowo nie wchodź, ja się spróbuję z nim zabawić.
Okej.
Wezmę jeszcze drugie kadzidło w razie.
Popatrzę na kamery, co robisz.
Wezmę drugie kadzidło. Ja spróbuję się z nim tam... Aha, wyłączył korki.
Widać, jak wchodzisz.
Wiem. Nie no, nie mam na sześćdziesiąt pięć. Zrobił już dawno zrobił, więc raczej nie poltergeist. Tutaj już spalił. Pytanie, skąd on przyjdzie, bo jeżeli z garażu... Dawaj światło, gdzie jesteś? Gdzie złoń? Hunt! Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu jesteś.
O Boże, moja kamera.
Wiem, huntuję. Był hunt. Nie, normalnie teren. Złapał mnie!
Tak? Co oznacza?
Fuck her right in the pussy. Zepchnąłem.
E, czyli co ja mam zrobić?
Strzelić, bo może być ciężko znaleźć, czekaj. Deogen raczej nie, bo on ma prędkość...
Dobra, e...
Nie no nie.
To poczekaj, to co wstawiasz? Co wykreślić oprócz od...
Deogena, bo Deogen byłby wolny blisko mnie, a on wcale nie był.
Dodać?
Deo Deogena wykreśl.
Deogen? Co to?
Duch jeden, wykreśl go po prostu.
Aha, dobra. No, dobra.
Wykreśl go. To nie będzie Deogen, bo Deogen jest tak, że jak jest daleko ode mnie, to jest szybki. Ale jeżeli podejdzie blisko, to jest mega wolny. A on tak, a, a to tak nie było.
No, dobra.
Deogen to nie będzie.
Na Spirit Boxie odpowiedział.
Tak. Teraz nie wiem, jak, nie wiem, jaki mamy sanity, ale...
To co dać? Zaznaczyć Spirit Boxa?
Tak, był Spirit Box, odpowiedział ci przecież.
Dobra, e, to został Poltergeist.
Mroźnych tam nie było, mroźnych tam nie było.
P.
A on zakantował mnie...
Co?
Mroźnych nie było, skreśl mroźne.
Mroźne, dobra. Okej, został...
Deogen nie, czyli projektor D O S możesz skreślić.
Słucham?
E, wiesz to, to będzie Spirit, wydaje mi się.
Spirit możesz? Dobra, to zaznaczam.
Tak, i odjeżdżaj. Nie musi być dobrze, ale zginąłem.
A jak, a jak, a jak odjeżdżać?
E, klikasz po prostu na tą klawiaturę.
Okej.
Tak? Mo- może to być Spirit, ja zginąłem, to prawda, ale... Przynajmniej wiem, że to nie jest Deogen.
Inicjowanie.
Tak. Czy to był Spirit, czy nie?
Znajdź właściwy typ ducha. Źle znaleźliśmy.
Czyli to nie był Spirit. Co to był? Co? Moroi to był.
Tak?
Tak, mo mogliśmy właśnie...
E,
Właśnie dlatego Moroi... Na, na Moroja jest test. Moroi, Moroi to jest duch, który jak z nim pogadasz na Spirit Boxie,
jaki? No.
powoduje, że sanity szybciej spada. I musisz wziąć tabletki, żeby się wyleczyć.
A.